Cześć wszystkim, moi drodzy, jesteście niesamowici. To, co zdarzyło się pod ostatnimi blind testami, czyli można śmiało powiedzieć waszą ulubioną serią na tym kanale, to przeszło moje najśmielsze oczekiwania. I były takie propozycje. Jedna z wielu, ale jeżeli była, to trzeba ją zrobić. Piekarnia Lidla, piekarnia Biedronki. No to co dzisiaj zrobimy? Zestawimy piekarnia Lidl kontra piekarnia Biedronki, czyli dwa pomysły różnych osób. Scalamy do jednego i sprawdzamy, czy w ogóle jest sens kupować te produkty, ile kosztują, kto będzie lepszy. Dzisiaj wszystko będziemy sprawdzali. Tak, słucham?
Ale tam nie będzie pieczywa, tylko przekąski.
O to chodziło! Start! Ale to są naprawdę ciężkie rzeczy. Dawno, dawno nie miałem tak krytycznego momentu w buzi.
Serio?
Serio. To jest poniżej krytyki.
Dobra, przestań gadać, trzeba brać się do roboty.
Wszystko brudne. To br...
Mam nadzieję, że obiadzika nie jadłeś.
Nie jadłem. I pamiętajcie, moi drodzy, aby, jeżeli chcecie, a możecie, wrzucić łapkę w górę pod tym filmem. Naprawdę to bardzo wiele pomaga. I propozycje na Instagramie najlepiej. Zasłaniam. Ja cię sunę. Dwie rzeczy. Tu i tu. Tu i tu. Dobrze. No to zobaczmy. Co to będzie? Uuu. Prysznic? <laughs> Dobra, <laughs> zobaczmy. <laughs> Nie, na pewno nie. Na pewno nie, bo jedna rzecz nie sztymuje. Dobra. Pachnie dosyć tłusto. O Jezus Maria. To jest tak zwany burek, czyli
Borek.
Mateusz? To ma duże kopyto, <laughs> to wszystko się zgadza. To powinien to reklamować. Borek. Długie kopyto. <laughs> Wracając do tematu. Chodzi tutaj <laughs> o coś innego. Tutaj chodzi o to, że bo burek...
Borek.
Nie, to jest burek! To jest...
Jest napisane Borek.
To źle napisali. To jest burek.
Ej, kurna, będzie poprawiał.
To jak Boga kocham, zobaczysz.
No nie, no jest burek, okej. Pies burek.
No, burek, czyli ciasto filo, to jest z zewnątrz, powinno być, nie będziemy diagnozowali, czy na pewno jest to ciasto filo. W środku szpinak i ser, najczęściej feta. Smaczny, świeży dosyć, to, yy, to dobrze. Fajnie, że tego szpinaku nie jest on tak całkowicie roz, ro, rozklekotany. Gdzieś tam czuć, że może, zakładam, może został przesiekany, a nie zmiażdżony. I drugi. Dłużej leżał w piecu. Jest yy, ciemniejszy kolor tego jest na sto procent. Tak?
Nie.
Nie?
Nie.
Serki. Mm, ale w smaku one są chyba identyczne. One się dla mnie nie różnią. Ten, no mówię, to jest, nie wiem, czy to jest w takim razie dłużej leżał w piecu, to czym jest spowodowana ta różnica, ale ten jest bardziej wilgotny. Ten jest bardziej spieczony, ten po lewej. Mi osobiście bardziej smakuje ten i chętniej bym tego wybrał. Możliwe, że jest to to samo, aczkolwiek sposób przygotowania tych dwóch burków jest inny. Wybieram tego po lewej. To zajebiście odgadłem, który jest ciemniejszy, który jaśniejszy. No to jest to samo. Tu jest Lidl, a tu jest Biedronka.
Jaka cena?
dwa pięćdziesiąt?
dwa dziewiętnaście w Biedronce, dwa dwadzieścia dziewięć w Lidlu.
Bo ci muszą trochę więcej w piecu potrzymać, to dziesięć groszy dłużej. <laughs> Drożej.
Co uważasz, że jest to samo?
Ja moim zdaniem jest to samo. No to jest inaczej. Gdzie y, oni by mieli to brać, jak to jest to samo w środku? Jest to zbyt do siebie podobne, żeby to robiły dwie osobne firmy. Tak mi się wydaje. Ale ten jest bardziej nasączony, a ten mniej. Pokażę wam w środku, jak to wygląda. No i tak zobaczcie, jak on, one wyglądają w środku. No tak jak mówię, dla mnie to jest autentycznie to samo. Nawet w tym samym miejscu jest szpinak i feta, a samo ciasto. No nie wiem. Jaka Biedronka? jeden zero Lidl. Mówię jej, że po lewej stronie był Lidl, ten bardziej spieczony.
Ty się tak nie pręż jak kogut. Idziemy dalej.
Jak tu jest gorąco!
Idziemy dalej.
No.
No kurwa, wygląda to jak z reklamy Lidla.
Wiesz, jak o mnie kiedyś mówiono?
Weź się na chwilę ucisz.
Wilgotny karzeł. Ja w ogóle prysznic muszę iść wziąć. O Jezu, ale ciężarowiec! Strasznie ciężkie! Pachnie brzydko. Nie podoba mi się. No ale zobaczmy. O! Ojej, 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 ojej. Panie Boże. Dawno nie miałem tak krytycznego momentu w buzi.
Serio?
Serio.
A weź jeszcze jednego hapsa.
Nie, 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 <laughs> nie.
Czego się nie robi dla kanału? Dymit, dymit, dymit.
Makabra.
Spękałeś!
Spękałem. No coś naprawdę nie, bardzo niedobra rzecz. Ta parówka w środku, tragedia. Czuć na maksa, że to są te najgorsze z najgorszych. Ten też nie pachnie ładnie. Już po zapachu wiedziałem, że coś tu nie gra.
Chcesz wody? To sobie idź.
Matko, hot dog.
Który lepszy?
To jest poniżej krytyki. Moi drodzy, embargo. Embargo na ten produkt. No niebywale. Normalnie taki, jakbyście jedli to, co zostało z kuchni i zostało specjalnie upieczone, dodane trochę sezamu, żeby ładnie to wyglądało, dodane trochę jakiejś dziwnej musztardy do środka. Ta parówka też jest taka, no zobaczcie, jak to w środku się prezentuje.
Ma, malutko ugry...
I jedzcie z tego <laughs> wszyscy.
Ma, ma, <laughs> malutko ugryzłeś.
Mało, mało, bo się bałem.
Aha, podnieś lewą rękę. To jest Biedronka.
To jest Biedronka. To ten jest po prostu...
I on kosztuje w Biedronce trzy dziewięćdziesiąt dziewięć.
To ja wiem, tutaj jest, nawet pasuje coś takiego, ale dobra, nie będę sobie brudził dłoni. Czy ile?
trzy dziewięćdziesiąt dziewięć.
To jest najgorzej wydane cztery złote w moim życiu. Szanowni Państwo, coś okropnego. I tylko tyle. Nie kupujcie, bo naprawdę nie warto. Nie warto wydawać pieniędzy. Jedźmy dalej. No to popatrzmy. Moi drodzy, o, tu widzę, że pozycja maleństwo. Ktoś mi robi konkurencję z wilgotnym karłem, widzę. Tak zwany pasztecik.
Brawo ty!
Kapustka i pieczareczka. Może być. Mm, jakoś mocno upieczony. Ta kapusta i pieczarki dosyć kwaśne, ale to akurat dobrze. Naprawdę not bad. Mówimy oczywiście o takich produktach. Ja tam nie oceniam, że to jest jakiś tam nie wiadomo jakim rarytasem, ale jeżeli chodzi o taką rzecz, to ta tutaj not bad. Zobaczmy drugą. Zdecydowanie większy, zdecydowanie cięższy. Ale tu jest więcej przyprawy na wierzchu. Dużo większa ilość. Chyba tymianek. W smaku ten bardziej miękki, bardziej wyczuwalne ciasto i bardziej na głód niż na smak. O ile możemy o smaku w przypadku takich pozycji dyskutować. No to ten jest taki, może być, ten jest lepszy. Wolałbym zjeść tego, jest przede wszystkim bardziej upieczony, przez to skórka jest bardziej chrupiąca i ciasta jakoś nie ma tak dużo jak w tym, bo ten jest bardzo ciastowy.
Który lepszy?
Ten.
Super.
Ten mały. A ten mały jest z Biedronki.
Brawo. dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
To dobra cena. Uuu. I tak w środku wyglądają te paszteciki. Zobaczcie, no oczywiście, że na samym dole mamy sam farsz, a później oczywiście gruba przerwa. Ale to nawet nie jest tak źle, no bo bez przesady, jakby było tego nie wiadomo jak dużo, to by była przesada. Moim zdaniem to jest to samo, tylko że to jest wersja krótka, to jest wersja długa. Jedyną różnicą, którą możemy zauważyć, to to jest to, że ten ma posypane jakiekolwiek przyprawy. No to jedziemy dalej. Papryka marynowana w occie. Mocno przebija się, inaczej zwana papryka konserwowa. Ta papryka, ona normalnie jakby ktoś z niej zrobił taki ala mus paprykowy. Nie wiem, co to jest dokładnie, ale ciasto samo w sobie no normalnie się jakoś tak, jakby to powiedzieć, także ono jest takie super miękkie, takie podeszwowe. Nie twarde jak podeszwa, tylko takie właśnie, takie gumiaste. Niedobre. To jest to samo, nie, to jest co innego. I z drugiej strony delikatniejsze, mniej wyraziste, ale akurat w tym przypadku to lepiej, gdyż to ma takie mm, takiej szybkiej przekąski chyba, nie wiem, z, z, ja bym stawiał, że tu są takie składniki jak sos pomidorowy, ser i jakaś wędlina.
To jest zapiekanka.
To jest zapiekanka, aha.
No to widzisz. Jakoś nie wpadłem na to. Moim osobiście zdaniem zdecydowanie lepsza jest ta. Bo ta ma przekombinowane składniki.
Ta jest. A ta jest z
A ta jest z... Nie wiem.
Lidla.
Ta jest z Lidla!
dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ale nie no, tu widać, że to jest co innego. No tutaj ta papryka konserwowa daje do myślenia. Ja pierdzielę, normalnie ktoś jakby ze słoika wyciągnął i nawalił na to. No ta jest lepsza.
To co trzymasz dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć.
dwa dziewięćdziesiąt dziewięć? trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, cztery złote, ale Biedronka droga. Ale warzywa z Biedronki są super. <laughs> O, i tak wygląda ta zapiekanka. W zasadzie dwie. Jak sami widzimy, z Biedronki zdecydowanie bardziej mamy ciemne ciasto, a z Lidla jaśniejsze i sam wkład tutaj i tutaj to oczywiście ser, podstawa, czyli jakiś sos, tylko że tutaj mamy tę paprykę konserwową, która bardzo rujnuje nam tę pozycję i jest jej zdecydowanie za dużo i jest ona słabej jakości. Jestem nadal, kurde, głodny. A człowiek jak jest głodny, to jest wkur... wkurzeniak. Jakieś takie cienkie te produkty. Ostatnim zestawieniem, moi drodzy, będzie znowu jakaś dysproporcja. No ale zobaczmy, ale to są naprawdę ciężkie rzeczy. Kurcze pieczone, what the hell? Patrzymy. Oj, chyba coś na słodziutko wjechało teraz. Znam to. Jadłem. To się nazywa... Mm, fantazja truskawkowa. To jest normalnie ciasto francuskie, w którym mamy budyń, chyba malinowy i albo truskawko, truskawkowy, truskawkowy i chyba waniliowy albo śmietankowy. Razem jest to zmieszane, ale tutaj jest to bardzo mocno znowu upieczone. I w tym przypadku ten stopień upieczenia jest zbyt mocny. Zobaczmy z drugiej strony. To wydaje mi się, że jest najlepsze z całego zestawienia i ten burek. Ale pomiędzy tym a tym, no to duża różnica. Naprawdę. Wyglądowo też się od siebie mocno różnią. To raczej poszło w takie... Matko, jak ja wyglądam. To poszło bardziej w taką podłużną linię, a tutaj mamy takie malutkie paseczki, ale to jest lepsze. Dużo lepsze.
Biedronka.
To jest z Biedronki. No to to...
Złoty siedemdziesiąt dziewięć.
Dobra cena. Dobra cena. A tu dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. To nie do.
Złoty osiemdziesiąt pięć.
To to jest droższe? Absolutnie. A to jeszcze czuć, jakie to są, jak to są rozmrożone yy, truskawki. O Jezu, jak to jest mocno wyczuwalne. Jeszcze czuć automatycznie zamrażarnik. Chyba to był Beko. Nie jestem pewien. <laughs> Nie, nie, to jest niedobre, natomiast to jest smaczne i to będzie, moi drodzy, naprawdę gdzieś na samej górze, bo takie dosyć ciekawe i bardzo ładne przyprawy. Takie coś wa- waniliowo pachnie i coś cynamonowo. Fajne, to bym zjadł. Gdyby to było jeszcze świeże i miałbym do tego kawkę, spoko, mogę konsumować. I tak wyglądają te pozycje. Zobaczcie sobie tego takim szybkim rzutem, cóż tutaj mamy. Ale mamy naprawdę po lewej stronie w miarę, w miarę dobrą Kwestie. Naprawdę. Ależ to troszkę człowiek zdziwiony. Ileż to rarytasów się dzisiaj najadłem. Idziemy, moi drodzy, na podsumowanie. Matko jedyna, upoczon, umęcon jak pod Pąckim, praktycznie. Co możemy powiedzieć na temat tego filmu? Ogólnie te przekąski raczej nie słyną z dobrych składników, raczej nie słyną z dobrych smaków. Jedyne, co chciałbym zjeść, gdybym miał ochotę na przykład na coś takiego lub na szybko, bo też myślę, że po to to służy, to jest burek i to jest to ciastko słodkie na ostatniej pozy-, na ostatnim co było, czyli z Biedronki. Inne, no ten hot dog to jest naprawdę embargo. Nie kupujcie tego, bo na darmo wydacie pieniądze. Te zapiekanki to też jest jakieś takie spod ciemnej gwiazdy. Tylko to, co wam powiedziałem, ale oczywiście to jest moje, moi drodzy, subiektywne zdanie, testy konsumenckie, nic więcej. Każdy z nas może przecież to zrobić. Dziękuję serdecznie za uwagę i za pomysły. Piszcie, co wy najczęściej kupujecie z tego typu dyskontów i widzimy się w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! No, trzeba stąd uciekać, bo zaraz zalejemy się potem, a tego byście pewnie nie chcieli zobaczyć, więc my, a wy, subskrypcja, pierwszy i drugi film. Do następnego, yo!